Cześć! Do pracy z drewnem wymyślono wiele narzędzi, ale o kilku z nich na pewno jeszcze nie słyszeliście. Dzisiaj zobaczycie unikalne narzędzia, które powinien posiadać każdy mężczyzna. Na przykład mobilny rozdrabniacz do pni i gałęzi, ręczne imadło do wyrobów drewnianych czy cyfrową poziomicę laserową o zasięgu 4 metrów. Startujemy! Rozdrabniacz do pni AM160TP. Powyższa maszyna nadaje się zarówno do użytku domowego, jak i do masowej produkcji wiórów i materiału opałowego. AM160TP w ciągu zaledwie kilku sekund zamienia je na kawałki o długości od 12 do 24 cm. Rozmiar zależy od wielkości pnia lub gałęzi, nie jest regulowany. Rozdrabniacz gałęzi zamienia w wiórki nie tylko gałęzie, lecz także niektóre pnie drzew o średnicy do 16 cm. Surowiec cięty jest za pomocą noży. Są one wykonane ze stali 40X. Posiadają podwójny kąt cięcia i nadają się do obróbki cieplnej na nowoczesnych obrabiarkach. Maslow. Maslow, obrabiarka z komputerowym sterowaniem, wycina duże elementy, figury z drewna i pozostałe materiały płaskie. Jest to jedyna dostępna pionowa frezarka, która jest tak tania. Kosztuje jedynie $500. Maszyna ta jest tak zaprogramowana, że wystarczy podać rozmiar i kształt, jaki chcemy uzyskać, a ona wykona za nas całą pracę. Dzięki dostępnej w zestawie instrukcji bez problemu złożycie dostarczoną w częściach maszynę. Do czego to urządzenie się nam przyda? Dzięki niemu stworzycie zarówno zwykłe krzesło, jak i prawdziwe dzieła sztuki. Porta-Mill PM14. Porta-Mill to jedyne narzędzie, które z piły łańcuchowej zmieni się w maszynę, która będzie spełniała funkcję tartaku. Dzięki temu urządzeniu nie będziecie musieli kupować już drewna. Urządzenie to nadaje się do domowej produkcji mebli, wykonania różnych detali i do pozyskania materiałów do budowy. Złożenie urządzenia zajmuje tylko 7 minut, więc po ciężkim dniu pracy z łatwością je rozmontujecie i wyczyścicie, aby było gotowe do pracy następnym razem. Porta-Mill PM14 kosztuje $1000. Za niewielką dopłatą można uzupełnić swój zestaw o system smarowania łańcucha i komplet zacisków do drewna.
Crescent Connect Clamps. Solidny i uniwersalny ręczny zacisk Crescent Connect idealnie sprawdzi się przy montażu i demontażu mebli, składaniu szafy, obróbce drewna, desek oraz w każdej sytuacji, gdy do wykonania pracy potrzebny jest zacisk. Największym atutem Connect Clamp jest zintegrowany system połączeń, który umożliwia łączenie i obracanie kilkoma zaciskami, aby dostać się do każdego potrzebnego nam miejsca. Opcjonalnie w urządzeniu Crescent Twin Lock można również założyć dodatkowe zaciski, co pozwoli nam rozszerzyć możliwości łączenia. Wystarczy umieścić na końcu podwójny zamek i włożyć do niego drugi zacisk. Hammerhead. Cyfrowa poziomica laserowa Hammerhead precyzyjnie wyznaczy kąty z dokładnością do 1/20 stopnia. Posiada duży, podświetlany ekran, który w razie potrzeby automatycznie się obraca, a także laserowy punkt widoczny z odległości 4 metrów, który pomoże wyrównać przedmiot, który znajduje się w dużej odległości. Poziomica ta używana jest najczęściej przy produkcji drewnianych mebli, a także półfabrykatów z drewna na małą skalę. Oczywiście sprawdzi się również w pracach domowych. Jej kolejną zaletą jest aluminiowa podstawa z wbudowaną libelką i mocnymi magnesami, dzięki czemu poziomicę można bezpiecznie przymocować do płaskich powierzchni. Lumberjack Tools. Narzędzia te charakteryzują się wysoką jakością, innowacyjnością, trwałością i dokładnie przetestowaną funkcjonalnością. Wystarczy przymocować je do wiertarki lub innego kompatybilnego urządzenia. Narzędzia te są wykorzystywane przez profesjonalnych producentów drewnianych mebli na całym świecie. Urządzenie przede wszystkim przyda się, jeśli będziecie chcieli opiłować belki czy otrzymać konkretną średnicę, ale sprawdzi się ono również w innych pracach. Z jego pomocą między innymi wywiercicie otwór, otrzymacie potrzebny Wam wzór czy dociśniecie coś. Maksymalne obroty urządzenia wynoszą 450 obrotów na minutę. To wystarczy, aby móc szybko i efektywnie wykonać pracę. Cena takiego zestawu to $470.